Dzień dobry, zapraszam na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Siódmy Chorzowski Festiwal Nauki.
Patrzą na Chorzów jak na pewnego rodzaju wzorzec, jeśli chodzi o tego rodzaju festiwale.
Spotkanie dotyczące bezpieczeństwa w mieście.
Tematy związane z oszustwami.
Annum Festival. Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego marca w Chorzowie odbywał się siódmy Chorzowski Festiwal Nauki.
Wykłady, prelekcje, warsztaty i pokazy skierowane zarówno do dzieci, jak i dorosłych odbywały się w większości uczelni wyższych i instytucjach badawczych znajdujących się na terenie Chorzowa. Hasłem tegorocznego festiwalu było Światło, umysł, zdrowie. Oficjalna inauguracja festiwalu miała miejsce dwudziestego trzeciego marca, jednak już kilka dni wcześniej na ulicy Jagiellońskiej mogliśmy poczuć przedsmak tego, co przygotowali organizatorzy, a to za sprawą eksperymentów przygotowanych przez uczniów chorzowskich szkół. dwudziestego marca w Zespole Szkół Sportowych numer dwa imienia Gerarda Cieślika odbyły się wieczorne spotkania z matematyką. Festiwal rozpoczął się już na dobre dwudziestego trzeciego marca w Chorzowskim Centrum Kultury. Wykład inauguracyjny dotyczący wiatru słonecznego i zorzy polarnych wygłosił doktor Antoni Winiarski z Instytutu Fizyki Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Taneczno-świetlne show zaprezentował też Teatr Namtara, a przed Chorzowskim Centrum Kultury specjalnie dla najmłodszych strażacy przygotowali pokazy sprzętu. Tego dnia ruszyły zajęcia w laboratoriach w Śląskim Międzyuczelnianym Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych Uniwersytetu Śląskiego.
Jest nam bardzo miło, że aż tyle chętnych jest do obejrzenia centrum. No i dzisiaj właśnie odbywają się takie no, warsztaty, zwiedzanie laboratoriów przez uczniów szkół od szkoły podstawowej do licealnych.
Nie lada gratką była możliwość zwiedzenia elektrociepłowni Chorzów Elcho.
Mamy tutaj dwie grupy szkolne z gimnazjum numer jeden i z gimnazjum numer dwadzieścia dziewięć. Pokazujemy dzieciom działanie tutaj urządzeń naszych. Atrakcją jest zwiedzanie oczywiście elektrociepłowni, przejście po tutaj różnych obiektach z wjazdem tutaj na nasz taras widokowy, na najwyższy nasz budynek, na poziom około sześćdziesięciu metrów, skąd widać całą panoramę Śląska.
Jak wchodziliśmy do góry, też tam ta wysokość i ogółem cała elektrownia.
Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących numer cztery przygotował zajęcia chemiczne, których motywem przewodnim było światło.
Dzieciom się podoba. Na pewno mogą zobaczyć coś innego i mogą uczestniczyć w takich zajęciach, na których na co dzień nie uczestniczą.
Organizatorzy festiwalu nie zapomnieli też o seniorach. Dla słuchaczy Górnośląskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku przygotowano wyjątkowy wykład. Poprowadził go doktor Paweł Nowakowski.
Będę opowiadał o tym, w jaki sposób powstawała katedra w Santiago de Compostela, dlaczego stała się tak ważnym ośrodkiem pielgrzymkowym, Jakie kryje w sobie tajemnice, jakie ciekawostki architektoniczne się na nią składają.
Środa dwudziestego piątego marca to Festiwal Robotów w Sztygarce. Zawody, wykłady, pokazy przyciągnęły tłumy.
Fantastyczni zawodnicy. No, tego żeśmy się nie spodziewali. Myślę, ten sukces zeszłoroczny sprawił, że drużyn było prawie dwa razy więcej i naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Właśnie przedstawiłem tutaj robota, który miał pokonać labirynt. Robot jest zrobiony tylko i wyłącznie z klocków Lego.
To jest robot do pokonywania właśnie labiryntu.
Wyższa Szkoła Bankowa przygotowała pokazy doświadczeń chemicznych i fizycznych.
Reakcje katalityczne, reakcje spalania, dużo z ciekłym azotem, dużo frajdy i zabawy.
Ponadto odbędą się warsztaty z nowoczesnych technik rozmów kwalifikacyjnych, trening asertywności, a także gościmy stylistkę, która poradzi, jak dbać o swój własny wizerunek.
W czwartek dwudziestego szóstego marca Planetarium Śląskie przygotowało zajęcia warsztatowe w stacji meteorologicznej i w obserwatorium astronomicznym.
O pogodzie, ale tak w sposób taki troszeczkę nietypowy, bo nie tylko o zjawiskach pogodowych, ale przede wszystkim o zjawiskach optycznych w atmosferze, o obserwacjach, bezpiecznych obserwacjach i instrumentach, którymi takie obserwacje są prowadzone, oraz zajęcia na sali głównej planetarium o zaćmieniach.
Bardzo ciekawe były też zajęcia i warsztaty w Górnośląskiej Wyższej Szkole Przedsiębiorczości.
Zajęcia polegają na tym, żeby robić różne rzeczy, które są wesołe, żeby w ciekawy sposób przedstawiać historyjki dramowe, żeby to były spotkania, w którym wzbudzamy śmiech celowo, ale żeby też pośmiać się przy okazji z czegoś, co jest fajne.
Oficjalne zakończenie festiwalu odbyło się w Śląskim Międzyuczelnianym Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych. Po pokazie ratownictwa medycznego i górskiego z wykorzystaniem szkolonych psów, słuchacze przenieśli się do auli, gdzie wykład popularno-naukowy pod tytułem Światło niewidzialny posłaniec informacji wygłosiła doktor Aneta Szczygielska.
Po raz siódmy ten festiwal się odbywa, ale widać, że jeszcze więcej uczestników mamy, jeszcze więcej się działo i jakoś światło, umysł, zdrowie, które nam towarzyszyło w tym tygodniu, naprawdę zawładnęło Chorzowem. Mamy telefony osób z innych miast, jak my to organizujemy, co robimy, żeby mieć współpracę z tyloma uczelniami.
Zazdroszczą nam tej imprezy, twierdzą, że będą również się starali, żeby w ich miastach coś takiego funkcjonowało.
Widać wyraźnie, że niektórzy patrzą na Chorzów jak na pewnego rodzaju wzorzec, jeśli chodzi o tego rodzaju festiwale.
Sukces festiwalu organizowanego przy współpracy z ośrodkami akademickimi oraz środowiskami pozauczelnianymi związanymi z naszym miastem udowadnia, że nauka nie jest nudna. Rosnąca z roku na rok liczba uczestników wydarzeń festiwalowych może przekonać się, jak bardzo inspirujące i fascynujące jest obcowanie z wiedzą.
W Chorzowskim Centrum Kultury odbyło się spotkanie prezydenta miasta i przedstawicieli służb mundurowych z mieszkańcami. Nie było to pierwsze spotkanie dotyczące bezpieczeństwa w mieście, jednak pierwszy raz zorganizowano je w zupełnie nowej formule.
Chcielibyśmy, aby te spotkania były kierowane do mieszkańców i pełniły rolę taką edukacyjno-informacyjną, gdzie mieszkańcy mogliby się zapoznać z tymi najbardziej uciążliwymi zagrożeniami, z którymi mogą mieć do czynienia na terenie miasta i sposobami, którymi, które mają posłużyć do tego, aby ustrzec się przed tego rodzaju sytuacjami, jak sobie poradzić w takich sytuacjach.
W spotkaniu udział wzięli przedstawiciele chorzowskiej policji, Straży Miejskiej i Straży Pożarnej.
Policjanci podczas spotkania ze społeczeństwem będą poruszali zagadnienia związane z przestępstwami lub wykroczeniami, które są najbardziej uciążliwe społecznie. Niestety w okresie letnim, który jest już tuż, tuż przed nami, często zdarzają się kradzieże łańcuszków, wyrwy torebek, także o tych zdarzeniach będziemy chcieli przestrzec. Omówimy, jak się należy zachować podczas zdarzenia, czy już nawet bezpośrednio po nim. Też chcieliśmy poruszyć tematy związane z oszustwami na tak zwanego wnuczka, czasami na policjanta, ale jest to nadal cały czas bolączka, myślę, że nie tylko Chorzowa, ale w zasadzie te przestępstwa są w dużej liczbie w skali kraju.
Jest za późno, żeby o tym rozmawiać. O naszym bezpieczeństwie nigdy nie jest za późno, żeby rozmawiać.
Annum Festival to nowa muzyczna pozycja na kulturalnej mapie Chorzowa. Przedsięwzięcie w ciągu roku w kilku odsłonach przedstawi piękną i niezwykle rzadko wykonywaną muzykę dawną. Festiwal odbywa się na terenie Chorzowa i Tarnowskich Gór.
Jest to druga edycja Annum Festival, która rozpoczęła się w zeszłym roku w Tarnowskich Górach. W tym roku oprócz Tarnowskich Gór właśnie jesteśmy po raz pierwszy w Chorzowie i mamy nadzieję, że chorzowska publiczność równie życzliwie jak publiczność z Tarnowskich Gór przyjmie nasze wydarzenie.
Pierwszy festiwalowy koncert pod tytułem Pasjo miał miejsce dwudziestego ósmego marca w kościele Świętej Jadwigi w Chorzowie. Przed chorzowską publicznością jeszcze między innymi koncerty Ave Verum dwudziestego czerwca i Requiem trzydziestego pierwszego października.
Koncertem zamykającym Annum Festival będzie koncert w dniu trzynastego grudnia w Chorzowskim Centrum Kultury, gdzie zaprosimy słuchaczy na wyjątkową muzykę baletową Jean-Baptiste Lully, kompozytora francuskiego okresu renesansu i baroku. W ramach festiwalu wystąpią najlepsi polscy artyści reprezentujący nurt wykonawstwa historycznego muzyki dawnej w Polsce. Wśród nich warto wspomnieć o kontratenorze Piotru Olechu, który właśnie będzie miał swój recital w dniu dwudziestego czerwca. Jest to posta- jest to postać bardzo, bym powiedział, rozchwytywana, jeśli chodzi o polską muzykę dawną, ponieważ młody człowiek kontratenor, który koncertuje już z najlepszymi zespołami europejskimi.
Pora na krótki flash z wydarzeń w mieście. Klireks Chorzów przegrał na własnym boisku z Wisłą Krakbet Kraków zero do jednego. Jedyną bramkę strzelił Oleksandr Bondar w czternastej minucie spotkania. W ramach Annum Festival w Chorzowskim Centrum Kultury miały miejsce warsztaty muzyczne dla dzieci. Annum for Kids to nietuzinkowy cykl zajęć, podczas których najmłodsi mają okazję poznać muzykę od zupełnie innej, nowej strony. Zobaczmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście.
Polecamy show Czesława Jakubca Muzyka żartem śpiewana. Muzeum w Chorzowie zaprasza na warsztaty dla dzieci Historia w kostce czekolady. dziesiątego kwietnia Ruch Chorzów podejmie Cracovię. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie kom t v kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!